Cześć! Witajcie ponownie na moim kanale i w kolejnym odcinku z serii Zagadek Kryminalnych. Dzisiaj przedstawię Wam sprawę jedyną w swoim rodzaju. Jej okoliczności są tak nietypowe i szokujące, że momentami trudno uwierzyć, że to wydarzyło się naprawdę. I jak wkrótce sami się przekonacie, tej tragedii bardzo łatwo dałoby się zapobiec i to sprawia, że ta sprawa jest tak frustrująca. Ale zanim przejdę do przedstawienia tej historii, to pozwólcie na odrobinę prywaty, ponieważ na początku lutego minęło osiem lat od czasu rozpoczęcia mojej przygody z YouTube'em i absolutnie nie spodziewałam się, że będzie mi dane być tutaj tak długo i to wszystko oczywiście tylko dzięki Wam, dlatego serdecznie chciałabym za to podziękować. A przy okazji mogę wreszcie uchylić rąbka tajemnicy na temat tego sekretnego projektu, o którym bardzo pobieżnie wspomniałam jakiś czas temu, a nad którym od wielu miesięcy pracuję za kulisami i mogę już wyjawić, że będzie to mój pierwszy merch, dwa wzory koszulek oraz kubek, które powstały na podstawie moich własnych wzorów, które później przekazałam profesjonalistom do dopracowania, żeby nie wyglądały jak praca plastyczna przedszkolaka. I ostateczne wzory są jeszcze w trakcie dopracowywania, ale teraz mogę pokazać drobny przedsmak. Mam ogromną nadzieję, że przypadną Wam do gustu, mi bardzo się podobają. Wiem także, że dla wielu z Was jest to ważne, dlatego muszę wspomnieć, że koszulki powstają w polskiej szwalni, a kubek w polskiej pracowni. Koszulki to sto procent bawełna i sama wybrałam ich gramaturę spośród wielu różnych opcji, dlatego możecie być spokojni o jakość. Jeśli jesteście zainteresowani merchem i chcecie dowiedzieć się jako pierwsi o wszystkich najnowszych informacjach, kiedy ruszy sprzedaż oraz jeśli chcecie mieć dostęp do niższej ceny, to proszę zapiszcie się do mojego newslettera, do którego link znajdziecie w opisie. A teraz, nie przedłużając, przechodzę już do tematu dzisiejszego odcinka. Wieczorem w czwartek dwudziestego piątego października dwa tysiące pierwszego roku dwie koleżanki z pracy, Chante Mallard i Titlizy Fry, postanowiły spędzić wieczór w klubie nocnym Joe's Big Bamboo Club w mieście Arlington w Teksasie. Przed wyjściem na miasto kobiety wypiły po drinku i podzieliły się tabletką ecstasy. Fry niedawno przeszła bardzo trudny rozwód i tej nocy planowała się trochę rozerwać i odreagować. W klubie kobiety tańczyły, rozmawiały i dobrze się bawiły. Oczywiście nie zabrakło także dodatkowego alkoholu i ostatecznie postanowiły wyjść około drugiej trzydzieści w nocy.
Dwudziestopięcioletnia Shante chciała prowadzić swoje auto, Chevroleta Cavaliera z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w drodze powrotnej, jednak przyjaciółka zauważyła, że Mallard jest pod wyraźnym wpływem alkoholu, więc to ona usiadła za kierownicą, choć także piła tej nocy. Najpierw dotarły pod dom Titlisy i stamtąd Shante miała pojechać do siebie. Przyjaciółka zaoferowała, że ją odprowadzi, jednak dwudziestopięciolatka odmówiła, twierdząc, że wszystko w porządku i poradzi sobie z powrotem. Wsiadła do samochodu i odjechała. Jadąc sześciopasmową autostradą numer dwieście osiemdziesiąt siedem, gdy wychodziła z zakrętu przed Village Creek, nagle uderzyła w pieszego idącego poboczem drogi. Jak sama później wspominała, w pewnym momencie usłyszała głośny huk i odłamki szkła zaczęły latać po całym samochodzie, raniąc jej skórę. Mimo wypadku i zbitej szyby, przez którą do samochodu wpadł zimny wiatr, dziewczyna nie zwolniła nawet na chwilę, gdy mężczyzna wylądował na jej samochodzie i wbił się w prawą stronę przedniej szyby. Siła uderzeniowa była tak duża, że stracił buty i skarpetki i prawie spadły mu spodnie. Shante nie zadzwoniła jednak po pomoc. Sama także nie próbowała w żaden sposób udzielić jej mężczyźnie, mimo że z zawodu była asystentką pielęgniarską w domu opieki i miała niezbędną wiedzę i umiejętności. Zamiast tego pojechała prosto do swojego domu z potrąconym mężczyzną na swoim samochodzie. Po dotarciu na miejsce zaparkowała w garażu i zamknęła go. W ciągu kolejnych godzin Shante co chwilę wchodziła i wychodziła z garażu, przepraszała mężczyznę, jednocześnie nie robiąc nic, żeby mu pomóc, mimo że jęczał z bólu i błagał o zawiezienie do szpitala. Dziewczyna twierdziła, że chciała to zrobić, ale była zbyt przestraszona i w kółko prosiła tylko Boga o radę. Około trzeciej trzydzieści zadzwoniła do koleżanki, z którą spędziła wieczór. Przyznała, że miała wypadek i poprosiła, żeby koleżanka przyjechała. Gdy Frye dotarła na miejsce, Shante wbiegła do jej samochodu i zaczęła histerycznie krzyczeć. Później pożyczyła od koleżanki telefon i zadzwoniła do dwóch znajomych, Terensa i Klita, jednak żaden z nich nie odebrał. Później dziewczyny pojechały do mieszkania Terensa, a następnie do domu jego siostry, ale gdy nie znalazły kolegi, wróciły do domu Shante. Przez cały ten czas koleżanka próbowała namówić dwudziestopięciolatkę na zawiadomienie policji. Shante powtarzała jednak tylko, że jest jej przykro, że potrąciła człowieka, że nie zrobiła tego celowo i że próbowała ściągnąć go z samochodu, ale był za ciężki. Przyznała także koleżance, że ofiara żyje, a przynajmniej żyła, gdy dojechała do jej garażu, ponieważ słychać było jego jęki. Gdy dojechały do domu, Frye weszła do garażu i zobaczyła tylną część ciała mężczyzny wystającą z przedniej szyby samochodu. Kazała przyjaciółce zadzwonić pod numer dziewięćset jedenaście, jednak Mallard tego nie zrobiła. Bała się reakcji swoich rodziców i nie chciała iść do więzienia. W kółko przepraszała i powtarzała, że nie wie, co zrobić. Ostatecznie kobiety wyszły, zostawiając mężczyznę samego, i pojechały spać do domu Frye.
Następnego ranka Shante pożyczyła samochód i telefon od koleżanki i skontaktowała się z Cletem Jacksonem. Spotkała się z kolegą w domu jego babci i poprosiła, żeby pojechał do jej domu. Z jej zachowania można było wnioskować, że stało się coś złego, jednak przez całą drogę dziewczyna nie chciała wyjawić, o co chodzi. Chłopak obawiał się, że może wpędzić go w kłopoty. W tamtym czasie był na zwolnieniu warunkowym i nie chciał wrócić przez koleżankę do więzienia. Gdy dotarli na miejsce, Clete wszedł do garażu i zobaczył mężczyznę wystającego z przedniej szyby samochodu z nogami wykręconymi w stronę dachu. Dotknął go grabiami, żeby sprawdzić, czy mężczyzna żyje, ale ten nie poruszył się. Shante chciała, żeby kolega pomógł jej pozbyć się ciała. Początkowo zaproponowała spalenie, jednak ostatecznie wspólnie doszli do wniosku, że najlepiej będzie zostawić go w jakimś miejscu, gdzie zostanie odnaleziony i rodzina będzie mogła godnie go pochować. Clete nie miał jednak zamiaru sam przenosić zwłok i poprosił o pomoc swojego kuzyna Tyrona Clevelanda. Shante chciała wywieźć ciało autem przyjaciółki, ale ta odmówiła pożyczenia samochodu do tego celu. Kuzyni pożyczyli więc samochód przyjaciela i pojechali do domu Shante, gdzie Clete zapakował ciało w koc, zawiązał i włożył do bagażnika. Cała trójka pojechała później do Cobb Park w mieście Fort Worth. Tam mężczyźni wyjęli ofiarę z bagażnika, zdjęli koc i położyli na ziemi. Po wszystkim trójka pojechała na myjnię samochodową i po drodze pozbyli się także koca, w który zawinięty był zmarły. Następnego dnia, dwudziestego siódmego października dwa tysiące pierwszego roku, dwóch starszych mężczyzn znalazło ciało w Cobb Park i powiadomili o tym znajdującego się nieopodal w okolicy strażaka Todda Breedlove'a, który po zobaczeniu zwłok zadzwonił pod numer alarmowy. Park ten nie cieszył się najlepszą reputacją i już wcześniej można było tam natknąć się na ludzkie szczątki lub porzucone auta. Funkcjonariusz Brad Patterson z Departamentu Policji w Fort Worth zauważył, że ofierze brakowało butów i skarpetek, co od razu wydało mu się charakterystyczne dla potrącenia przez pojazd. Odnaleziony mężczyzna nie miał na ciele żadnych śladów wskazujących na pobicie, ran kłutych albo postrzałowych. Wokół ciała nie było także krwi, więc Patterson wywnioskował, że ofiara musiała zginąć w innym miejscu i dopiero później zostać przywieziona i porzucona w parku. Śledczym szybko udało się zidentyfikować ofiarę. Był to trzydziestosiedmioletni Gregory Glenn Biggs. Całe dorosłe życie zmagał się on z problemami ze zdrowiem psychicznym i przyjmował leki na chorobę afektywną dwubiegunową oraz łagodną schizofrenię. Jednak przez wiele lat opiekował się swoim synem i pracował jako murarz. Gdy doszło do wypadku, Biggs od kilku lat był w kryzysie bezdomności, po tym jak przez długi stracił ciężarówkę potrzebną mu do pracy oraz dom.
Trzy miesiące przed śmiercią stracił także kontakt ze swoim synem przez wstyd spowodowany sytuacją życiową. Dlatego też nikt z jego najbliższych nie zauważył nagłego zniknięcia w październiku dwa tysiące pierwszego roku. W połowie dwa tysiące pierwszego roku trzydziestosiedmiolatek pracował jako kierowca autobusu i starał się wyjść na prostą. Denver Moore, który mieszkał z Biggsem w noclegowni dla bezdomnych Union Gospel Mission, powiedział, że Gregory był uważany za bardzo przyjazną osobę i starał się naprawić swoje życie. Ale niestety los nie dał mu tej szansy. Gdy jego ciało zostało odnalezione w parku, zlecono autopsję, która wykazała, że w chwili wypadku mężczyzna doznał niemal całkowitej amputacji lewej nogi i wykrwawił się na śmierć w wyniku tego urazu. Przerażające było jednak to, że mężczyzna nie zmarł od razu, tylko powolnie wykrwawiał się przez wiele godzin, cierpiąc z powodu okropnego bólu, ponieważ miał także złamaną prawą nogę i prawą rękę. Policja wiedziała więc, że to nie był typowy przypadek ucieczki z miejsca wypadku, tylko sprawca pozwolił poszkodowanemu umrzeć i dopiero później porzucił jego ciało w parku. Nie było jednak wystarczających śladów mogących doprowadzić do sprawcy tego okrutnego czynu. Śledztwo stało w miejscu przez kolejne cztery miesiące, do czasu, aż z policją skontaktowała się kobieta twierdząca, że ma informacje na temat sprawcy. Okazało się, że Shante Mallard podczas imprezy śmiała się z tego incydentu, gdy znajomi rozmawiali o tym, kto będzie kierowcą. Mallard powiedziała wtedy, że ona nie może korzystać ze swojego samochodu, ponieważ, cytat, potrąciła tego białego faceta. W tej rozmowie uczestniczyła Maranda Daniel, koleżanka Titlice Fry, i postanowiła zgłosić sprawę na policję. Tym bardziej, że Mallard wspomniała też, że planuje zniszczyć samochód i złożyć wniosek o wypłatę odszkodowania z ubezpieczenia. dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące drugiego roku policja uzyskała nakaz przeszukania domu podejrzanej i znaleziono tam uszkodzony samochód Mallard. Przednia i tylna szyba auta zostały wybite. W garażu znajdowały się także krew i włosy należące do ofiary. Na podłodze po stronie pasażera znajdowały się ciemne plamy, a na podwórku policja trafiła na spalone siedzenia samochodowe. Po doprowadzeniu na komisariat i złożeniu zeznań, Shante została aresztowana i oskarżona o nieudzielenie pomocy ofierze wypadku. Na czas dalszego śledztwa opuściła areszt za kaucją, ale już szóstego marca dwa tysiące drugiego roku została ponownie aresztowana, tym razem już pod zarzutem morderstwa.
Okoliczności sprawy były tak nietypowe i szokujące, że szybko zyskała zainteresowanie mediów, a reporterzy chcieli dowiedzieć się, kim była domniemana zabójczyni. Udało się ustalić, że Shante pochodziła z dobrej rodziny i miała szczęśliwe dzieciństwo. Jednak z rozmów z jej znajomymi oraz osobami, które znały dwudziestopięciolatkę z kościoła, wyłaniał się jej zupełnie inny obraz. Podobno miała problemy z substancjami odurzającymi i nierzadko przychodziła pod ich wpływem do pracy i, jak już wiemy, prowadziła także pojazdy. Po zatrzymaniu dziewczyny skupiono się też na zgromadzeniu dowodów przeciwko jej wspólnikom. dwunastego września dwa tysiące drugiego roku Herbert Tyrone Cleveland przyznał się do manipulowania dowodami i został skazany na dziewięć lat więzienia. dziewiątego stycznia dwa tysiące trzeciego roku Clete Jackson usłyszał wyrok dziesięciu lat więzienia za ten sam zarzut. Z kolei Titlisey Fry otrzymała pełen immunitet w zamian za zeznania przeciwko trójce oskarżonych. Podczas swojego pierwszego przesłuchania złożyła fałszywe zeznania, ponieważ tak kazała jej Shante. A żeby wyciągnąć z Fry prawdę, śledczy wykorzystali najbardziej zaawansowany wariograf dostępny w całym stanie. Proces Shante Mallard rozpoczął się dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące trzeciego roku. Oskarżona przyznała się do niszczenia dowodów, ale nie przyznawała się do morderstwa. Przedstawione dowody ujawniały, że uderzenie przez pojazd nie zabiło ofiary ani nie spowodowało obrażeń, które nieuchronnie doprowadziłyby do jego śmierci. Ekspert obrony doktor Vincent Di Maio wyraził opinię, że Gregory był nieprzytomny, gdy jego ciało przebiło się przez przednią szybę, ale jednocześnie zgodził się, że mężczyzna mógł przeżyć do dwóch godzin uwięziony w przedniej szybie i zmarł w wyniku utraty krwi z powodu braku pomocy medycznej. Lekarz sądowy hrabstwa Tarrant, Nizam Perwani, zeznał, że gdyby oskarżona zatrzymała się po potrąceniu Biggsa i wezwała pogotowie, mężczyzna najprawdopodobniej wróciłby do pełni zdrowia. Jazda autem na przedniej szybie pogorszyła jego stan. Nie był mocno unieruchomiony, więc każdy ruch samochodu, przyspieszenie, skręcanie i zatrzymanie przesuwały ciało i powodowały coraz poważniejsze obrażenia jego niemal amputowanej kończyny dolnej. Próby zdjęcia go z samochodu także mogłyby zwiększyć zakres obrażeń, jednak porzucony na poboczu miałby o wiele większe szanse na uzyskanie pomocy niż zamknięty w garażu sprawczyni. Inni powołani na świadków eksperci zgodzili się, że Gregory przeżyłby, gdyby zadzwoniono pod numer alarmowy. A lekarz z John Peter Smith Hospital zeznał, że do tej pory żaden pacjent przywieziony na pogotowie z obrażeniami podobnymi do obrażeń Biggsa nie zmarł. Znajomi oskarżonej zeznali przed sądem, że Shante sama przyznała, że jej ofiara przeżyła początkowe uderzenie i że słyszała jęki mężczyzny, gdy dojechała do garażu.
Dowody w postaci rozprysku krwi udowadniały, że Biggs oddychał i poruszał się. Szokujące w tej sprawie jest także to, że zarówno Shante, jak i Ditlevsey były dyplomowanymi asystentkami medycznymi, jednak żadna z nich nie próbowała udzielić pomocy. W odległości niewiele ponad kilometra od miejsca wypadku znajdowała się najbliższa jednostka straży pożarnej i tam na pewno udzielono by mężczyźnie ratującej życie pomocy. Oskarżona powiedziała, że rzeczywiście nie szukała pomocy, jedynie wielokrotnie przepraszała ofiarę i ze łzami w oczach ponownie przeprosiła przed sądem za to, co zrobiła. Oskarżyciel Richard Alpert podsumował, że niektórym ludziom brakuje moralnego kręgosłupa, by postępować właściwie i Shante jest właśnie jedną z takich osób. Twierdziła, że nie wiedziała, co zrobić, gdy ranny mężczyzna leżał w jej samochodzie, jęcząc z bólu i błagając o pomoc. Prokurator stwierdził, że Shante odebrała mu szansę na życie, co jest formą morderstwa. Z drugiej strony obrońca oskarżonej Jeff Kearney argumentował, że Mallard nie miała żadnych wcześniejszych wyroków sądowych i powiedział, że to, co zrobiła, jest okropne, ale ona sama nie jest okropną osobą. Prosił, by nie niszczono kolejnego życia i ofiarowano jej szansę na udowodnienie, że potrafi zrobić coś dobrego. Adwokat twierdził także, że trzydziestosiedmiolatek był pijany i wszedł na jezdnię pod koła samochodu. dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące trzeciego roku ława przysięgłych rozpoczęła obrady. Oskarżonej groziło dożywotnie pozbawienie wolności w przypadku uznania ją za winną morderstwa albo zaledwie pięć lat, gdyby została skazana tylko za nieudzielenie pomocy. Ostateczna decyzja zapadła dwudziestego siódmego czerwca i Shante Mallard została skazana na pięćdziesiąt lat pozbawienia wolności za morderstwo i dziesięć za manipulowanie dowodami, jednak te kary miały być odbywane jednocześnie. Na ogłoszenie wyroku Shante zareagowała milczeniem i łzami. Jej matka szlochała, gdy dwudziestosiedmiolatkę wyprowadzano z sali. Przewidywana data jej zwolnienia to trzeciego marca dwa tysiące pięćdziesiątego drugiego roku. Jednak Mallard będzie mogła ubiegać się o zwolnienie warunkowe już w marcu dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, gdy zgodnie z teksańskim prawem odsiedzi połowę swojego wyroku. Adwokat obrony Jeff Kearney powiedział, że jest niezadowolony z werdyktu, ponieważ liczył na znacznie krótszy wyrok. Syn zmarłego, Brandon Biggs, w swoim oświadczeniu powiedział, że w tej sprawie nie ma wygranych, bo tak jak oni stracili Grega, tak samo bliscy Shante stracili swoją córkę. Brandon postanowił wybaczyć Shante i innym osobom zamieszanym w śmierć ojca. Powiedział, że cała jej rodzina pozostaje w jego modlitwach i że chciałby z nią porozmawiać, żeby dowiedzieć się więcej o tym, co się stało.
W odpowiedzi skazani mordercy z całego kraju zebrali dziesięć tysięcy dolarów na stypendium i przekazano je Brandonowi, który w tym czasie był studentem drugiego roku duszpasterstwa na uczelni w Teksasie. Tymczasem jeden ze wspólników Mallard jeszcze wielokrotnie trafiał do więzienia za zarzuty związane z bronią palną i środkami odurzającymi. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku został aresztowany za włamanie i rabunek. Relacja, jaka łączyła go z Shante, do dziś jest niejasna. Adwokat mężczyzny twierdził, że byli parą, ale z kolei rodziny obu mężczyzn zamieszanych w ukrywanie ciała przyznały, że nigdy wcześniej nie słyszały o Shante Mallard. W dwa tysiące siódmym roku powstał thriller komediowy oparty na sprawie Shante, zatytułowany Utkwiony. I to jest już koniec tego odcinka. Tego typu wydarzenia nawet trudno jest podsumować. Bardzo ciężko jest słuchać o tragediach, którym tak łatwo byłoby zapobiec. Dla większości z nas to, jak powinno się zachować w takiej sytuacji, jest tak oczywiste, że ciężko sobie wyobrazić, że ktoś mógłby postąpić inaczej i w tym przypadku wybrać czyjeś cierpienie i śmierć. Czasu niestety nie da się już cofnąć i takie sprawy mogą działać jedynie ku przestrodze. W komentarzach podzielcie się proszę swoimi przemyśleniami na ten temat. Jeśli także macie propozycje, o jakich sprawach mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii miniserii o sektach, napiszcie je w komentarzach lub w wiadomościach na Instagramie. Na koniec jeszcze raz zachęcam Was do zapisania się do mojego newslettera dotyczącego merchu. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia niedługo. Cześć!